Cześć, siemko, witajcie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, już w 27 odcineczku na serii Biedny Rolnik, a na samym wstępie zostawcie 15 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek z tej serii. Kto jeszcze nie subskrybuje kanału, no to niech zasubskrybuje, bo lecimy po 2600 subskrypcji do końca czerwca, więc zostaw tego suba i wyślij ten filmik koledze lub koleżance, żeby jak najwięcej osób go zobaczyło. Co? Napiszcie hashtag przywóz, a ja wam przypnę serduszko i wpadajcie na grupę na Discordzie, która jest podana w opisie, bo tam lecimy po ileś tam osób. Co? Co będziemy w tym odcinku robić? Dlaczego hashtag przywóz? Co? Jak sami wiecie, oczywiście zawsze wam przedstawiam, co się pozmieniało, nie wiem, na danej oczywiście serii, ale to tutaj nic nie wiem tak naprawdę. Tutaj też oczywiście tak naprawdę nie wiem, co się tutaj oczywiście pozmieniało, no bo serwer oczywiście ogarniałem tutaj, nie wiem, tak tutaj ze 3 tygodnie temu i w ogóle grałem na tym save'ie z 3 tygodnie temu, więc no, co, ale co, dlaczego hashtag przywóz? Oczywiście przywóz z racji tego, że zaraz oczywiście mi przywiozą wapno. Oczywiście tutaj z gościem się już umówiłem, że ma podjechać pod tą bramę, czyli na tą drogę ma podjechać tutaj po ten, więc no, zaraz może przyjedzie, może wypadku nigdzie nie spowodował. Co? My już oczywiście tutaj, jak sami widzicie, no to silos sobie już złożymy sobie tą dmuchawę do silosu, no bo tutaj już do silosu nie będzie oczywiście sypane żadne zboże, no bo oczywiście umówiliśmy się tak, że jeden silos, no to jedna uprawa jest sypana, więc ja tutaj oczywiście już nasypałem pszenicę. No, wam oczywiście pokażę, pszenicy mamy oczywiście 8 ton i 700 kilo, więc oczywiście to dużo oczywiście nie jest jak na nasze hektary. Myślałem, że oczywiście będzie więcej. Co? Tutaj też co kostki, już widzę, że Ty, Czesław, co ty zrobiłeś?
O, dzień dobry.
W bramę walnąłeś.
Dobra, dobra, trochę brakuje.
No, siema, siema ogólnie, ty.
Dzień dobry.
Co tak długo? Co tak długo wiozłeś to wapno ogólnie? Dzwoniłeś do mnie, to...
60 na godzinę jedzie, to się dziwisz.
Co?
60 na godzinę jedzie, to się dziwisz. Ciężko.
Ciężko, jak to ciężko. Dzwoniłeś do mnie 20 minut temu, że będzie za chwilę, a tu ten.
A tu 20, a tu ten, jesteś o 9:01. Dokładnie, Matko Boska, ale co?
Tak wyszło.
Masz czas, ty, ogólnie ten, się nawróć tutaj na drodze. Ja tam i tam jedź za mną, oczywiście sobie widzowie pojedziemy z Simpsonem, no bo dawno oczywiście z Simpsonem nie jechaliśmy.
Dobra. Dobra.
Ty, Czesiek, jesteś jak to na CB? Słychać mnie dobrze?
Jestem.
Dobra, jak tam życie mija w pracy?
Tak.
Ja cię kręcę.
Może być.
Matko Boska, coś to chyba nie idzie, dobra. Ty, Czesiek, ja tutaj sobie widzowie motor zostawię, Simpson, ten, jawkę naszą, a nie Simpsona. Ty, dawaj za mną jedź.
Gdzie jechać?
Jedź za ty. Jedź za mną, ty. Co ty tak powoli jedziesz? Co, Kamas rady nie daje?
No.
Matko Boska, ty. Do mechanika go trzeba. Ty, tutaj wjeżdżaj na to pole. Jak tam ci, jak to? Sporo roboty macie w pracy, czy nie?
No, trochę jest.
To, ale ten... Dobra.
Dobra, gdzie sypiemy?
Ale ty, tutaj pod bok dawaj, ty, ale tak się wykręć tak w ten w poprzek. O tak. Dawaj, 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 ty. A jak ktoś zamawia jak to więcej wapno, no to ty jeszcze podczepiasz tutaj z tyłu dwukółkę, czy ten? Dwa razy jedziesz do niego.
Nie. To już podczepiam przyczepę, nie?
A.
Dobra, sypiemy?
No sypiemy tutaj, ty, ale... Ty, gdzie na bok, kurde, ja myślałem, że na tył. Gość, ty.
Nie, na bok.
Ty, do przodu, ty, do przodu, bo tutaj zaraz ten w rów mi nasypiesz. Ty, mało tego wapna, ile wy tam mi przywieźliście? Chyba 14 ton, jak z tego co ten rozmawiałem.
Tak. Tak, tak, tak.
To tam ile jest, mam ci zapłacić?
200.
Aha, czyli 200, ale to za ten szybki transport, no to bym ci jak to zapłacił 100 złotych, ale dobra, i tak ci zapłacę tam 20 minut spóźnienia miałeś, ale to ten nic. Czekaj, gdzie tutaj się płaci? Przelejemy pieniądze. 200, 2200, dobra. Dobra, tam na razie, tam ty.
Dobra. Dobra, to siema, do następnego.
No, tam. Dobra. Ty, wyjedzie stąd!
Dobra, ty, na razie, siema.
Nara.
Dobra, to co widzowie, oczywiście jak widzicie, wapno mi oczywiście gościu przywiózł, tutaj oczywiście leży wapno oczywiście, więc co, zaraz tu oczywiście podepniemy rozsiewacz do John Deere'ka i będziemy oczywiście rozsiewać. Oczywiście co, sąsiad Roman do mnie zaraz przyjedzie. Ciekawe, czy on w ogóle przyjedzie, ładowarką ładować mi to, czy John Deere'kiem. To się zaraz okaże, czym on przyjedzie. Bo sam oczywiście nie wiem, mi to oczywiście obojętnie, czym przyjedzie, no bo aby załadował mi po prostu, bo jak sami wiecie, no to ja oczywiście tura nie mam, więc no, troszkę lipa jest, ale co, sobie cofniemy tutaj, dobra. Podepniemy sobie rozsiewacz i będzie oczywiście git. No. Wytułujemy sobie tutaj. Mam nadzieję, że jeden rozsiewacz sobie podepnie w jeden ten rozsiewacz sobie jak to rozsiejemy tak naprawdę, więc co, tutaj oczywiście podjedziemy sobie pod tą drogę główną i niech sobie oczywiście tutaj John Deere stoi i ja sobie idę do 30, podepnę do 30 kultywator, no bo też w tym odcinku będziemy sobie kultywatorować, więc no, co? No bo dawno sobie nie kultywatorowaliśmy, więc to oczywiście prace pożniwne trzeba jakieś tam zrobić. Wiadomo, w ostatnim odcinku chyba byli żniwa, jak się nie mylę, zbieranie belek i chyba gościu mi przyjechał gościu mi chyba przyjechał jak to kosić, ten, albo było zbieranie belek, już nie pamiętam tak naprawdę, no bo to już było dawno, chyba ostatni odcinek z tej serii w ogóle był ze 3 tygodnie temu, więc no. Co, tutaj sobie postawimy 30 i ciekawe, gdzie jest ten ogólnie Roman. Tyś! Ej, stój tutaj!
Siema Łukasz.
Siema Roman, jak tam leci życie?
No. Git jest, już ładowarką jadę, nie?
Ty, co ty, dobra, ty tutaj nie będziemy owijać w bawełnę od razu, jak to lecimy na pole. Ty, krz, krz, tam jest, słychać mnie dobrze, jesteś ten, na CB.
Dobra. No, słychać, słychać.
Dobra, ty, co tak ty pierwszy wyruszyłeś? A, ty chyba wiesz, gdzie jechać, tam ostatnio jak to kusiłeś na tym polu, pamiętasz?
Jadę pier.
No, to wiem już.
No, Claasem Medionem tam, ty, tym swoim. Ty, ja to myślałem, że ty przyjedziesz John Deere'em, a ty przyjechałeś jednak ładowarką.
No.
Co się stanęło, że ty teraz ładowarką bardziej jeździsz?
Większa łyżka, nie?
Operowo. A, w tym John Deere, no to ten, mała łyżka dla ciebie.
Kurwa.
Ty, jak tu jedna łyżka i będzie rozsiewacz napełniony.
No.
A ty to masz tam jakiś rozsiewacz, czy nie?
No, takim jakiś mam, nie?
A. Ty, ogólnie to mi dzisiaj jak to wapno przywieźli. Wiesz o tym?
No kurde.
A ty tak w ogóle co dzisiaj robiłeś ten na gospodarstwie? Matko go, ty patrz gościu mi jak to ten obok pola wysypał wapno tutaj pod rów, jak matko bosko, ty.
No.
No źle, kurwa.
Rozjebany jakiś gościu.
No jak tam ten gospodarka idzie? Matko, ty, ta ładowarka coś chyba nie daje rady.
No ty. No chyba też tak myślę.
Albo musisz po mnie jak to ładować, tak po 80% w łyżce. I będzie dawała radę, kurna. Ty, ona się kopie.
Damy radę.
Ty, to albo ja stanę tutaj na tył, o. Ty. O.
Dobra, pomogło.
Czekaj, ile jest tu? Ty, 87%, weź tam naładuj pół łyżki, ja tam ten rozrzucę. Bo to chyba to na jeden rozsiewacz zrobię, czy nie?
Dobra.
Ile ty byś chciał ogólnie za to ładowanie pieniędzy, czy ten?
Nie wiem. 5 dych.
5 dych? Dobra, dorzucę ci jeszcze jak to kolejne 5 dych za paliwo, może być?
Może być.
To ty teraz wziąłeś pełną łyżkę czy pół?
Niepełną.
Aha. To jestem zdziwiony, że to ogólnie ładowarka rady nie daje sobie. Coś musisz chyba sobie pomyśleć nad nową ładowarką, ci powiem.
Dobra.
Ty!
No, chyba tak.
John Deere też się ogólnie kopie. Ty. Pa.
To za lichy sprzęt.
Co za lichy, a twój John Deere... A twój John Deere też jest jak to lichy i co? Ty.
Ja nie narzekam.
Jak to nie daje rady sobie. Ty, dobra. Chyba daje. O! Ty, co ty zrobiłeś tam z tyłu?
<laughs> Zakurzysz mnie, kurwa.
Ty, ej, nie przeklinaj jakby co.
Dobra.
Dobra, ty, patrz. Ej, on ma tylko 60 koni, patrz jak się kopie. Co ja mam tutaj zrobić? Dobra, jednak widzowie, co? Załączymy sobie ręczną oczywiście skrzynię.
Kurde.
Ja oczywiście nie lubię grać na tej ręcznej, ale dobra. Czekaj, jak tutaj się biegi zmieniało? Dobra, już ogarnąłem.
Przedni napęd.
Ty, przedni, no ty masz w tym swoim John Deere jak to przedni napęd i masz dobrze, a ja tutaj bez napędu też, ale myślę, że jak będę szukał kolejnego ciągnika, no to na pewno napęd będę brał.
Trzeba.
Ty. Ej. Człowieku, tu za szybko to coś idzie. A ty jak tam u ciebie, jak tu już się wykosiłaś na polach swoich, czy nie?
No jeszcze kukurydza została.
O, tutaj jak to obok ten.
No też.
Te poprawe pole. Ale to ty będziesz kosił na żarno, czy ten na kiszonkę?
No. Na kiszonkę.
O, ten. A ty chyba nie masz swojej sieczkarni, czy masz ogólnie?
Nie, nie mam, nie mam.
A ty będziesz wynajmował kogoś, czy ja mam ci jak to pomóc przyjechać John Deere'kiem?
Tak. No, o, ciekawa akcja będzie.
No ciekawa, ale wtedy byś musiał tą swoją przyczepę pożyczyć, bo ja nie mam ogólnie swojej przyczepy, a na dwukółki, no to tak średnio sypać.
A. Dobra.
To tam, no,
Dobra. Nie ma problemu.
nie ma problemu. A ty tam chyba masz dwie przyczepy, czy jedną?
Dwie, dwie, dwie.
A drugą to jaką masz? Jaką masz?
Metal.
A, tą nowszą.
Tech.
Ale i tak jak to chyba będzie za mało zestawów, czy dwa starczy?
Mhm. Dwa starczy.
No w sumie tym dwa starczy, no bo ty to masz blisko ten pole, ten obok gospodarki swojej, ten. Ty, objadę jeszcze raz i zaraz jak, to mnie nasypiesz. A ty, dobra, tyle na łyżce ogólnie starczy, no bo i tak jak to ten, tam nie nabieraj już.
Dobra.
Wielkie to pole, co nie? Trochę.
Ho, ho. No.
Ale powiem ci, że to nie jest moje pole, tylko dzierżawa jest, ci powiem, ale też za dwa sezony będę chyba to pole wykupywał, no bo nie wiem, to ogarnę to pole, zwapnuję, tutaj sobie potem zoram i będzie dobrze.
No. No.
No. A ty ten, w sierpniu będziesz coś siał pewnie, rzepak już tam.
Pewnie tak.
Czy nie? No, a ja to ci powiem, że nie mam siewnika jak to, żeby zasiać ten rzepak.
Pewnie rzepak.
A tym konnym, no to tak średnio ten siać.
O.
No.
To już przeżytek ten siewnik.
Ja tam przeżytek. Dobry jest, ale myślę ten. Nad nowym siewnikiem się rozglądam, ci powiem, ale ciężko się znaleźć, ci powiem, siewnik dobry na moje gospodarstwo.
No zło. No. 2,5 metra czy 3?
Nie wiem, dwa, zależy jak się trafi, zależy jak się trafi i jaka cena będzie, bo to wiadomo. Ja aż tyle pieniędzy nie mam na tym gospodarstwie, żeby aż tak szastać pieniędzmi. A ty kiedyś ogólnie jaki miałeś siewnik?
Mm.
Bo ten. Bo ty chyba teraz masz Amazonkę.
Poznaniaka.
O.
No a wcześniej miałem poznaniaka.
2,5 metra czy 3?
3.
A to był, z tego co pamiętam, to był jakiś nowy siewnik ten. Sprzedałeś ten. Ten Poznaniak, no to ten był wyremontowany u ciebie ten. To ty za ile wtedy go sprzedałeś, tego Poznaniaka?
Nie pamiętam.
No.
Chyba za 3 coś takiego.
To ten, dobra cena. Ty, dobra, ty. Poczekaj tu, bo ja będę jeszcze jechał jakby co, no to na następne pole tam ten. Tam ty, no, tam na to małe już moje.
No. Dobra. To pozgartam to wapno.
No dobra, tam ten, podgarnij mi to wapno i tu zostało mi, nie wiem, dwa przejazdy dobre w tą i z powrotem i jeszcze poprzeczniak mi został, ty. Ci powiem, że na tym polu, no to ja będę chyba siał, nie wiem co, tak naprawdę, ale chyba sobie zasieję, trawę sobie zasieję na tym polu, ci powiem. I potem, nie wiem, skoszę tą trawę w marcu, zoram ją i tutaj sobie zasieję owies. O, nie, albo tutaj były jak to owies. Albo nie będę tutaj siał trawy, tylko ten jęczmień sobie zasieję na tym polu. Tutaj by było co? Owies.
A bo, a po co ci trawo?
No, co? Ty, trawa mi, nie wiem, na sprzedaż. Ty byś ode mnie kupił trawę.
Bo ty chyba nie masz żadnej łąki, czy masz?
No ciekawe. Mam tutaj obok.
Ty, ale jeszcze nie koszona w tym roku była.
Będę niedługo.
Co ty zapomniałeś o tej łące?
No nie. Ja krów dużo nie mam.
A, ty to pewnie ten, kupujesz ten. Albo ci kiszonki starczyło z tamtego sezonu.
No to tam parę bel potrzebuję i wystarczy.
No. To wiadomo, ten.
Aby dużo miałem.
Bo ty już chyba ten polikwidowałeś, kiedyś miałeś sporo krów, ja pamiętam.
No.
Bardziej teraz idziesz jak to w uprawy, sprzedaż w upraw teraz idziesz.
No. Tak.
To za parę lat, no to u ciebie w ogóle nie będzie zwierząt żadnych.
No może kury będą, nie?
Co, ty dążysz do tego, czy nie?
Tak.
A. Czekajcie widzowie, ja tutaj sobie mijaka poprawię. I czekajcie, bo tutaj będzie coś takiego. Zobaczymy. To jest mijaczek, więc trzeba to oczywiście... A w sumie sobie to poza odcinkiem sobie tego mijaka poprawię. A teraz dojadę do końca. Ty, troszkę ci powiem. Ciekawe ile tego wapna zostało. Tutaj załadowaliśmy 3, 4, jeszcze 10 ton tego wapna zostało mi, więc na soję w sam raz będzie, bo ja ogólnie ci powiem, że ma... Ty! A ty tutaj mi to poprzerzucałeś to wapno na środek pola.
No, no żeby ten, miałbyś tu lepiej siać, nie?
No ty. W sumie dobrze będzie to. Dobra, tam jest trochę ten miejsce, mi to zajęło to wapno, ale tam ile tam by z tego miejsca sypnęło. Ale tutaj ci powiem, że poprzeczniaka nie będę jak na razie tutaj robił, dopiero jak tamto pole zwapnuję i dopiero sobie poprzeczniak jak to zrobię. Dobra. Ty!
Czekaj, stój.
Dobra, ty załaduj mi tutaj to.
To stój!
Czekaj, wykręcę ci się. Roman. Czekaj, bo ja tutaj sobie teraz zmienię. To ten, no. Czekaj, gdzie to było? A, dobra, tutaj jest automatyczna skrzynia. Ty, ogólnie nie chciałbyś jak to się przejechać, jak to John Deere'em tam mi to pole zwapnować?
Nie mam czasu, jeszcze coś zepsuję.
Ty, co się zepsuje?
I co będzie?
Ja bym sobie 30 jak to pokultywatorował sobie. Tamto pole. Tam nie, bo przecież ty masz jak to John Deere'a, no to wiesz jak to wchodzą biegi. Tutaj.
No ale mój jest młodszy, nie?
No tak, ale ty, tam masz jedynkę na dole, tam masz dwójkę.
Czekaj, wejdę.
I co, opanowałeś skrzynię?
Czekaj. Odpalamy. O, odpalony.
Dobra. Dobra, widzę, że opanowałeś, więc ja tam idę przez pole, jak to chcę po 30 i biorę ten, to, więc co widzowie?
O, o. Jadę.
Oczywiście 20 minuta odcinka już jest, więc oczywiście sobie troszkę pokultywaturujemy sobie 30 tamto pole, które oczywiście nie jest zwapnowane, ale to oczywiście ty albo ja zadzwonię do Ryśka ten, dobra. W sumie nieważne, dobra, co, no oczywiście jedziemy ten, tutaj sobie pokultywaturujemy, mam nadzieję, że Roman mi to zwapnuje to całe pole i będzie git, albo mi nie zepsuje John Deere'ka. Więc no, co, troszkę wiadomo, zapłacę mu więcej niż 100 złotych, więc no, co, jadę sobie tutaj, ładowarkę on sobie zostawił, ciekawe czy on w ogóle tą ładowarkę zgasił, czy nie, ale to nie moja sprawa i ten, nie będę się w to wtrącał, nie moje paliwo, więc no. Co, no oczywiście dojeżdżamy już sobie na pole, tutaj sobie pokultywaturujemy troszkę. Zaczniemy sobie od, tak naprawdę od między, nie będziemy zaczynać od środka pola, no bo już w tamtym sezonie kultywatorowałem na środku pola, więc teraz sobie zaczniemy tak, ale już widzę, że coś... A, dobra. Te ciągniki są tak moje zepsute, że one już sobie nie dają radę, ale to na spokojnie w zimę będzie tych moich dwóch ciągników oczywiście remont. A kiedy będzie zima, no to się jeszcze troszkę zejdzie, no bo oczywiście trzeba wykosić soję, zasiać i oczywiście zebrać ziemniaki i dopiero będzie oczywiście zima, no bo jak sami wiecie, no to trawy jeszcze nie mamy na tym gospodarstwie, więc wiecie, aha, ja tutaj oczywiście szybciej sobie troszkę pojadę, zbiję sobie tą prędkość, więc no. Tutaj ciekawie ile on mi oczywiście tego pola zwapnował, zobaczę na nim, na minimapce, oczywiście na tym polu są jakieś tam mijaki, a tutaj nie no, mi wapnuje to pole, więc jest git też. Tutaj w ogóle to drzewo mi urosło praktycznie przy polu, ale to Jak ja to pole już brałem w dzierżawę, no to no niestety to drzewko już było. Więc co, my podnosimy oczywiście sobie kultywator i tak zakładam, że tego pola całego oczywiście nie zrobimy, więc no niestety. Ale za to jestem zadowolony z tego odcinka, no bo oczywiście zwapnowałem jedno pole, gościu mi przywózł wapno i sąsiad mi oczywiście zwapnuje mi pole, więc jest idealnie. I tak sporo zrobiliśmy. Patrzcie, jak się ogólnie 30 kopie. Aha. Aha. Dobra. Nie no, to fajnie widzowie, że się ogólnie zakopaliśmy 30. Szkoda, że tutaj nie ma ten Romka. No to dobra, co? No oczywiście zrobiliśmy jeden przejazd, ale to trudno, oczywiście zakopaliśmy się 30, więc co? W tym odcinku to już będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Widzimy się już w kolejnych odcinkach u mnie na kanale już za 2 dni. Co? Napiszcie drugi hashtag zakopałem się. A ja wam przypnę serduszko, tylko razem to napiszcie, więc co? Co? W tym odcinku to już będzie na tyle, więc do następnego odcinka. Na razie, cześć.